Zacznijmy od tego, że ten cały ruch charyzmatyczny w zasadzie został włączony do Kościoła katolickiego w 1967 roku i został on poniekąd zaadoptowany od protestanckich zielonoświątkowców, którzy mieli coś takiego jak posługę leczenia, właśnie te charyzmaty, cuda z nimi związane i wszystko to pochodziło z wieku XIX, gdzie w ogóle ta idea powstała łącznie z prezbiterami i kościołem episkopalnym, którzy również takich cudotwórców medycznych mieli. Tylko teraz, jaki jest problem tego ruchu charyzmatycznego? Oczywiście nie w całości, tylko no właśnie w tych momentach, kiedy jest on brany bardzo fanatycznie. Tu się pojawia problem taki, że związana z nim na przykład glosolalia, czyli mówienie różnymi językami, czy inne mechaniki wręcz hipnotyczne, które się stosuje w niektórych miejscach, w tym właśnie w Medjugorje, i to jest problem, mają bardzo zły wpływ na osoby o zaburzeniach psychicznych, o słabej psychice, podatnych na manipulacje. I to jest właśnie w ruchu charyzmatycznym najgorsze. Ja nie mówię, że cały ruch charyzmatyczny jest zły, bo nie jest. Złe są te elementy, które właśnie wprowadzają w ludzi manipulacje i oni sobie nie zdają z tego sprawy. I wielkim fanem ruchu charyzmatycznego był właśnie René Laurentin, który tak rozsławił Medjugorje na cały świat. W zasadzie gdyby nie on, to być może Medjugorje byłoby już dawno zapomniane. Aż tak się spisał. W ogóle cały ten ruch charyzmatyczny, to Medjugorje, przypomina w zasadzie sektę z II wieku, ale o tym nawet nie będziemy mówić. W pierwszym odcinku mieliśmy Bogumiłów, tutaj Montanistów, wystarczy. W każdym razie mamy pewność, że Tomislav Vlasić pojechał do Rzymu na międzynarodowe spotkanie liderów odnowy charyzmatycznej w maju 1981 roku, czyli na miesiąc przed objawieniami. Tam, według niejakiej Marii Pawlowicz, ksiądz Vlasić, franciszkanin, zapowiedział, że Gospa objawi się w Jugosławii. Nie powiedział w jakim miejscu, ale powiedział, że się objawi. Co jest ewenementem na skalę światową, bo nigdy w życiu nikt nigdzie przed objawieniami nie zapowiadał, że te objawienia nastąpią. W tym czasie służył jako kapelan w Caplinie niedaleko Medjugorje na południe. W zasadzie widzimy, że już przed objawieniami ta odnowa charyzmatyczna w zasadzie napędzała to Medjugorje, a Medjugorje później miało napędzić charyzmatyczną odnowę. Bo już od 23 do 25 sierpnia 1983 roku dokonano w Medjugorje, nie wiem jak to nazwać, mszy, nabożeństwa, to wszystko nie pasuje, to jest takie świętokradztwo, w którym właśnie i na widzących, i na wielu księży, i zakonnice, i wielu pielgrzymów dokonano tego chrztu ducha.
który jest bardzo popularny w tej odnowie. Protestancki zwyczaj. To mi się bardzo nie podoba. I tak jak mówię, gdyby nie ci charyzmatycy, to Medjugorje byłoby zapomniane pewnie od początku. Tylko że właśnie w latach 70., 80. ten ruch charyzmatyczny, jak mówię, obumierał, wymierał śmiercią naturalną i potrzeba było czegoś, co im doda nowego pędu. I akurat w Medjugorje znalazło się dwóch franciszkanów, którzy ruch charyzmatyczny bardzo popierali. Pierwszym był wspomniany Tomislav Vlasić, drugim był Jozo Zovko, którzy organizowali spotkania modlitewne w duchu tych charyzmatów, które były bardzo manipulujące i w zasadzie były już odbiegiem od samych zwyczajów protestanckich. Były tak bardzo sekciarskie, że tam po prostu manipulacja wchodziła mocno i tak jak mówię, ludzie, którzy są na to wystawieni, osłabieni z różnych powodów psychicznie, w to wierzą. Wierzą właśnie w to, z czego Medjugorje słynie, że ich wewnętrzne uczucia i emocje świadczą o prawdziwości ich wiary. Wiara rodzi się ze słuchania, nie z odczuwania. Wiara rodzi się ze słuchania. Logika. Tam dochodziło dosłownie do prania mózgów. I nie mówię, że to przez ruch charyzmatyczny, tylko przez tych dwóch franciszkanów, którzy wykorzystywali to całkowicie do ekstremum. Nie mogli sobie wybrać lepszych kandydatów do bycia tymi widzącymi. W momencie objawienia Medjugorje zamieszkiwało około 3000 osób. Jednakże większość widzących pochodziła z niedalekiej miejscowości Bijakowici, które znajduje się bliżej Podbrdo, czyli tego wzgórza, na którym doszło do objawienia, te pierwszych objawień. Jeżeli one trwają do dzisiaj, no to one wszędzie się objawiają i w łazience. Populacja regionu składała się głównie z chorwackich katolików, muzułmanów i niewielkiej ilości prawosławnych Serbów. Tak jak mówię, no wymieszanie. Widzący. Wicka Iwankowicz, 17-latka, urodzona 3 września 1964 roku. Mirjana Dragicewicz, urodzona 18 marca 1965 roku. Maria Pawlowicz, urodzona 1 kwietnia 1965 roku. Iwan Dragicević, urodzony 25 maja 1965 roku, 16-latkowie. Iwanka Iwankowicz, 15-latka, urodzona 21 czerwca 1966 roku. I Jakow Kolo, urodzony 6 marca 1971 roku, 10-latek, jedyne dziecko w tej grupie. I co ciekawe, na samym początku byli również inni widzący te objawienia, ale później od tego odeszli. Zostawili tę grupę tych sześciu. I to oni byli w centrum całych wydarzeń później. Też dziwna sytuacja, nie? I co jest z tym grupą ludzi ważne w tej kwestii? Rzadko kiedy, naprawdę rzadko kiedy Maryja objawia się już takim no nastolatkom, no 17-latkowie, 16-latkowie, no to już Młodzi dorośli w zasadzie. W tym kontekście, że nie mieli oni już tej niewinności dziecięcej. No bo nie mieli jej w sobie. Palili różne ciekawe substancje, legalne, nielegalne. Na pewno byli podatni łatwo na manipulacje, co wiemy, co jakby ci franciszkanie narysowywali za nich narrację wydarzenia. Chodzili oni na dyskoteki, oglądali zachodnią telewizję. Tacy byli otwarci na zachodni świat, zostali na pewno wprowadzeni w te manipulacje i w ogóle nie mieli oni się pochwalić jakby taką moralnością, tak? Nie mieli tego tła moralnego co do innych ludzi uczestniczących w objawieniach. Byli to ludzie podejrzani, dość śliscy. Ja nie twierdzę, oni mogli być zmanipulowani na początku, w zasadzie na pewno byli. Przez franciszkanów, którzy po prostu wykorzystali ich do swojego działania, do swoich celów. No ale później, teraz oni to już robią specjalnie. Czerpią z tego ogromne pieniądze i to trwa po dziś dzień. Nie zapominajmy, Medjugorje trwa po dziś dzień. I jeżdżenie do Medjugorje i argument, że ty musisz to poczuć, ty musisz to zobaczyć, ty musisz poczuć ten spokój w sercu, tę atmosferę. Nie. Wiara rodzi się ze słuchania, nie z odczuwania. Ja tam nie muszę jechać, żeby wiedzieć, czy wierzyć, czy nie wierzyć. No ale w ogóle o tych kwestiach, czy Maryja mówi tak, jak nauczał Chrystus, czy wbrew Chrystusowi, powiemy sobie później, w innych odcinkach. To jest krytyczna kwalifikacja. Jeżeli Maryja w objawieniu mówi coś wbrew Chrystusowi, to jest to fałszywe objawienie. Z mety, po prostu jest to fałszywe objawienie. Także jeszcze raz, bo to głównie dla krytyków, których na pewno dużo się pojawi w pierwszych odcinkach, później pewnie odpadną. Wiara nie rodzi się z uczuć, wiara rodzi się ze słuchania, czyli ze zrozumienia, z logiki, która nam po prostu pasuje, tak? Pasuje w ten sposób, że dostrzegamy, że logicznym jest, że Bóg istnieje. Albo że logicznym jest, że to jest Maryja, a nie jakiś demon pod nią się podszywający. A nasze uczucia to są podatne manipulacji, nasze myślenie też, ale są na to przynajmniej jakieś dowody. A na nasze uczucia jakie mamy dowody? Pojechałam tam i dobrze się czułam. Jak ja pojadę do Auschwitz i też się będę tam dobrze czuł, no to co to znaczy? To nic nie znaczy, to jest argument bezwartościowy. No ale na dzisiaj to tyle, dopiero się zacznie. Uważajcie na siebie, moi drodzy. Ave Maryja.